Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w czytaniu Karta Rada Dnia na wtorek. Zasady te same, od barana do ryb. Jeżeli ktoś ma ochotę, to śmiało po obejrzeniu swojego znaku proszę piszcie w komentarzu, w której minucie znajduje się Wasze czytanie, żeby ułatwić innym odszukanie. Dzisiaj wyjmę taką dodatkową kartę radę dla każdego znaku. Myślę, że możemy zaczynać. Pamiętajcie o czytaniach, które są dla Was gotowe na kanale. A tymczasem rozpoczynam. I zobaczmy, co my tutaj na dziś mamy. Baran na dziś, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i rybki. Dobra, od razu sobie wyjmiemy po jednej karcie dla każdego znaku. Baran na dziś, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. Okej. No to co? Realizujemy od barana do ryb klasycznie i zobaczmy, co mamy na dzisiaj dla barana. Królowa buław. Fantastycznie, jesteście w swojej energii. Wczoraj był księżyc, dzisiaj już jest znów? Wczoraj był księżyc w baranie. Ach, być może dzisiaj już i znów. Kurczę, nie wiem, kiedy ma być znów. Ale wiem też, że Merkury, hmm, chyba Mars, albo nie, Wenus chyba, to jest, gdzieś tam planety są w znaku barana, więc ciągle czuć tę naszą energię. Ja to widzę baranki po Was w otoczeniu. Dobrze, królowa buław to po prostu my, więc podejrzewam, że dzisiaj jak ryba w wodzie możemy się czuć fantastycznie. To jest dużo kreatywności, dużo pomysłowości, no bądźcie w swojej naturze, polegajcie na sobie, otwierajcie sobie drzwi. Jeżeli jakieś chcecie otworzyć, nie czekajcie, aż ktoś coś, przejmujcie inicjatywę.
Królowa Buław też pokazuje, że dzisiaj no wielka atrakcyjność, możecie zostać dostrzeżeni czy dostrzeżone przez kogoś, kto będzie uważał, że jesteście przepiękni, przepiękne. Macie po prostu atrakcyjność i to nie dotyczy tylko wyglądu. To jest atrakcyjność w ogóle Waszej osoby dzisiaj, zatem przykuwacie spojrzenia. Jeżeli nie chodzi o takie sprawy, to słuchajcie, no tutaj jest kreatywność, tak? Czyli wybieram sobie los i sobie go tworzę. To jest królowa buław, konkretna kobieta, która wie, czego chce. Ale z, król-, z królową buław też powiedziałabym, że bardzo często mi się na przestrzeni karty dnia pokazuje wpływ kobiety. Na zasadzie, że dzisiaj jakaś relacja z kobietą w Waszym najbliższym otoczeniu, najczęściej jest to przyjaciółka, nie musi być, może być bardzo ważny. Zatem proszę zwrócić na to uwagę. A jeżeli chodzi o kartę opiekuńczą, medytacja, zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Pamiętajcie, że królowa buław sama w sobie, to ja zawsze mówię, ona, ona jest fajnie przedstawiona w talii The Guild Tarot. Ona po prostu patrzy w lustro i ona widzi siebie dokładnie tak, jak tam siedzi. Ona całą inspirację czerpie z siebie. To jest wsłuchanie się w siebie, znajomość siebie i wiem, czego chcę i po prostu to realizuję. Także takie dzisiaj macie fajne karty. Dobrze, byczki drogie, wszystkiego dobrego dla osób, które dzisiaj obchodzą urodziny. Mamy dziewiątkę mieczy. Karty pokazują, żeby się nie stresować, tak. Dziewiątka mieczy jest taką kartą, która mówi, że tworzy nam się wiele pytań w głowie i niewiele odpowiedzi mamy. Na zasadzie myślimy o tym, co niepewne, a to generuje zawsze stres. Zawsze. Dlatego radą dla Was jest: ufaj obecnemu momentowi, bądź tu i teraz. Nie myśl o tym, co będzie, bo nikt tego nie wie, nikt po prostu. I los pisze takie scenariusze, że nie jeden raz może się wszystko odmienić po prostu na przestrzeni jednego dnia. Zatem z dziewiątką mieczy nie pozwólcie, żeby Wasz umysł gdzieś tam sprowadził Was na manowce, takiego zamartwiania się nad nie, nad nie wiadomo czym. Bo w dziewiątce mieczy nie ma jasnych odpowiedzi. To jest umysł, który jedno pytanie będzie podpierał każdym kolejnym pytaniem i nie dochodzimy do wniosku, a to może stresować. Zatem ja bym powiedziała, bądźcie tu i teraz. Jeżeli macie jakieś takie problemy ze stanami lękowymi, zatrzymać się, rozejrzeć się naokoło i wymienić, jakie kolory wokół Was się znajdują. Nie wiem, ja tutaj mam beżową ścianę, zielony obrus i tak dalej. To pozwala nam być tu i teraz, jeżeli ktoś ma problemy ze stanami lękowymi. Mam też taką informację tutaj, żeby... Dziewiątka mieczy czasem mówi o nieprzespanych nocach, o bezsenności, zatem to jest karta, która też zachęca, żeby zdrowy sen, postawić na zdrowy sen, bo to też generuje stres, kiedy jesteśmy niewyspani. Także przed snem magnes i słuchajcie, od dziesiątej najpóźniej do łóżka. A co jest dodatkową radą? Cierpliwość. No i właśnie, dziewiątka mieczy, mimo że to nie jest karta braku cierpliwości, to jednak jeżeli coś jest niejasne, to wnosi stres, więc tutaj też cierpliwość jest dla Was ważna. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich.
Bliźnięta, Królowa Kielichów. Przepiękna karta. Rak zodiakalny tutaj może mieć dzisiaj na Was jakiś wpływ. Natomiast to jest karta, która mówi o takiej opiekuńczej naturze. Może macierzyństwo dzisiaj jest ważnym tematem dla Was, a może po prostu pojawia się, najczęściej kobieta, nie musi być to jednak kobieta, która chce Was wspierać, która chce Wam dać jakąś pomoc, bezinteresownie zaopiekować się Wami, ale to Wy możecie być tą królową kielichów, czyli osobą, która z dobrego serca chce po prostu zaopiekować się innymi, bo to jest zawsze jakaś pomoc, to jest jakaś dobra rozmowa i tak dalej. Natomiast jeżeli nie chodzi o takie sprawy, to karty tutaj jakby radzą, aby dzisiaj polegać na sercu. Ufać wiedzy, ufam temu, co mam w głowie, ale podążam za tym moim sercem. To jest dla mnie ważne, żeby gdzieś tam być w kontakcie ze swoimi uczuciami, emocjami. Królowa Kielichów to jest ta woda, to jest ta kwintesencja kobiecości, która jest na maksa w kontakcie ze swoimi uczuciami. To one gdzieś tam a, jej wskazują kierunek jej drogi życiowej. Jeżeli chodzi o radę, tutaj jest ulga, a ulga, wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi Twojej duszy. Widzicie, dzisiaj bliźnięta dla Was ewidentnie informacją jest, że pozwolić sobie na naturalność uczuć, na przepływ emocji. Mówi się, że wiecie, Królowa Kielichów rak, że to są takie zmienne istoty, że nie, nie wiadomo co czują, ciągle zmieniają, jakby mają te swoje labilności emocjonalne, wpadają w stany, ale to są osoby, które pozwalają sobie na naturalny przepływ emocji. Dlatego po prostu zawsze gdzieś tam idą za tym naturalnym dźwiękiem, no raz płaczą, raz się śmieją i to jest okej. Tam żadne emocje nie utkną w ciele. Zatem dzisiaj ulgę możecie poczuć, yy, no przy tym, żeby się dobrze wypłakać, ale też z Królową Kielichów wy możecie być ramieniem dla kogoś, kto tego potrzebuje w waszym otoczeniu. Zatem bądźcie w kontakcie ze swoimi uczuciami. Ja sobie tutaj pozwolę obrócić te karty, żeby było widać radę, bo Wy macie taką konkretną, smutek jest bramą do głębi Twojej duszy. Ja bym nie powiedziała, że smutek ogólny, pozwalanie sobie przeżywania uczuć. Jesteście w energii raka, więc to no, ta woda tutaj jest mocno zarysowana. Dobra, no to co u raka? A u raka mamy piątkę mieczy. I piątka mieczy, co tu macie? Działanie, zaraz zobaczymy. Piątka mieczy może się realizować na kilka sposobów. To może być chęć zemsty na kimś, że nie potrafimy sobie poradzić z tym, jak nas ktoś potraktował i rodzi się taka potrzeba wręcz skrzywdzenia tej osoby, żeby poczuła ten ból również. A z piątką mieczy może być tak, że czujecie się wykorzystani przez kogoś. To nie musi tu być kwestia innej osoby, możecie sami czuć się w jakimś takim, no to jest poczucie porażki, tak? W głowie po prostu mamy uczucie absolutnej porażki. A piątka mieczy często też jest wynikiem tego, że gdzieś tam wchodzimy w relacje z innymi, które nie są dla nas korzystne. No to też jest jakby informacja. To są różne sytuacje, gdzie my ostatecznie mamy takie, aha, super, dzięki, super, że mnie to spotkało, nie? Takie Taka, taka zgryźliwość się tu może nawet pojawić z tą piątką mieczy, taka chęć zemsty, czy takie absolutne poczucie porażki, że ktoś nad nami zwycięża. I to nie dzieje się na przestrzeni emocjonalnej, to jest w głowie, czyli tutaj ego też jest mocno zaangażowane. Cokolwiek by się nie działo, gdzie macie poczucie jakiejś straty, porażki, tutaj z radą uleczę siebie, czyli to Wy macie wpływ na swoje nastawienie, to Wy jesteście osobą, która może siebie z tej sytuacji wyciągnąć i uleczyć siebie. Mamy kartę działanie i tutaj jest napisane: podejmuj działania, podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. No to tym bardziej. To jest bardzo kompatybilne chyba z Waszym czytaniem tygod-, nie, tygodniowym nie, może miesięcznym. Że tam to Ty jesteś twórcą własnego losu. Jeżeli jesteś w miejscu, gdzie czujesz porażkę i czujesz, że masz ochotę się mścić na całym świecie, to jest wynik Twoich decyzji. Także podejmuj działania. Musisz postawić pierwszy krok, poszukuj własnego ja, nie opieraj się na okolicznościach losu, odzyskaj kontrolę. Wybieraj mądrze. Zatem już tutaj pojawia się również ta energia. Dobrze, idziemy dalej. Lew. Lew ma tutaj piękną czułość, ale zobaczymy, co jest tutaj. Rydwan. Dla Was się może pojawić ktoś spod znaku raka dzisiaj w Waszym otoczeniu. Taka osoba może mieć wpływ na to, co się dzieje. Ale karta Rydwanu to jest taka karta, która zachęca do tego, żeby wdrażać swoje plany w czyn, żeby to wszystko nie zostało tylko w planie, tylko właśnie, żeby dzisiaj ruszyć z pewnością siebie do przodu i realizować ścieżkę, którą sobie wybraliście. Jeżeli podróż, to dzisiaj jak najbardziej ma szansę się realizować. Karta Rydwanu zawsze zaleca, aby kontrolować każdy najmniejszy aspekt tego, co się dzieje, żeby nie odpuszczać kontroli, bo nam coś może skręcić w złą stronę. Mam wrażenie, że z tym Rydwanem to jest też kwestia wiary w swoje plany. Czuję, że dzisiaj możecie naprawdę jakiś duży postęp zrobić, jeżeli mm, no, będziecie wdrażać to, co myślicie w działanie, bo to jest ważne. Ten rydwan, pamiętajcie, to jest siódemka. Siódemka jest raczej z duchowością skojarzona. Zatem rydwan to też rak, czyli dużo się dzieje na przestrzeni psychiki, ale my to musimy wdrażać w życie. No, wasz ogień pozwoli Wam gdzieś tam zadziałać. E, więc ruszyć przed siebie. Macie pomysł, macie kierunek, działamy. Wyjazdy, zielone światło, tylko proszę być ostrożnym, kontrolować. Jeżeli dzisiaj kupujecie jakiś pojazd, jak najbardziej, myślę, że może być to zakup trafiony. Dla Was karta czułość, mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Szczególnie w pędzie. My czasem w pędzie mamy ochotę się biczować, tak? Jeżeli się spieszymy, to mówimy, no gdzie tam, co ja głupia robię, nie? Jakby to są takie małe zwroty, ale my gdzieś to na, so-, na siebie nakładamy. Nie mówcie do siebie tak, bądźcie dla siebie e, łagodni, bądźcie dla siebie czuli, zadbajcie o te relacje ze sobą, ze swoim wnętrzem. Dobrze, idziemy do Panny. Co my tu mamy? Mamy Rycerza Buław. To jest karta, która bardzo często mi się pojawia u Panny w karcie dnia. Ja tu widzę kilka opcji. Po pierwsze, ktoś ma Strzelca. Wenus w Strzelcu, Merkury, Mars może w Strzelcu, Księżyc. <laughs> I się to mocno przebija. Natomiast tak, Rycerz Buław. Albo ktoś jest w Strzelcu lub w Lwie zakochanym, albo wasza uwaga gdzieś tam kieruje się w stronę tej osoby, albo taka osoba ma mocny wpływ na was. Może żyjecie z taką osobą. Bo ta karta często mi się u Was zaznacza, więc ja już to muszę na taką szerszą skalę niż jeden dzień powiedzieć.
Rycerz buław to także presja, to pośpiech, uważajcie, nie róbcie sobie tego. To jest też karta, która mówi, ja patrzę na to, jak inni na mnie patrzą, czyli interesuje mnie zdanie innych na mój temat, więc próbuję ciągle jakoś wypaść, brak tutaj naturalności. Może to jest Wasz problem. No musicie się zastanowić, dlaczego ta karta ciągle nam tutaj wypada. Natomiast tutaj znowu informacja, podejmujcie decyzję bez presji, bo pojawia mi się presja. Ja nie wiem, czy tak mocno myślicie o tym, co ktoś o Was pomyśli, bo ten rycerz buław jednak coś takiego wnosi w, w tej talii, czy jest y, taka energia, no nie wiem, ciągłej presji, pośpiechu, zwolnić trochę, nie myśleć o tym, kto, co kto o Was pomyśli. Ale zobaczcie, mam tutaj kartę miłość. E, jeszcze ten rycerz buław być może dla niektórych jest zachętą do tego, żeby szukać w swoim życiu drogi, które wnoszą ekscytację w Wasze życie. To jest też karta, która mówi, że my potrzebujemy zapału, my potrzebujemy tej iskry. Zatem rycerz buław też jest taką informacją, że jest jakaś szansa na wydostanie się z pewnych sytuacji, że możemy iść dalej. No to musicie dobrać sobie, co z Wami rezonuje. Macie tutaj miłość, wybieraj drogę miłości, pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. Wiecie co, ja jestem taka trochę zero-jedynkowa, ja mam wrażenie, że w życiu nas mobilizuje albo strach, albo miłość i wszystkie inne emocje gdzieś tam są wynikiem jednego lub drugiego. Więc ja mam, zastanówcie się, co Was mobilizuje, bo z rycerzem buław, który czasem zwraca uwagę na to, jak wypada. On robi to, co jakby, mm, co robi dobre wrażenie. Czego to jest wynikiem? Strachu przed osądem, strachu przed byciem nikim? E, wybieraj drogę miłości, bądź naturalny, to jest ważne. Słuchajcie, rycerz buław czasem też wnosi taką seksualną energię, że jest szansa na jakąś fajną randkę, która zakończy się najprawdopodobniej w łóżku, ale ja bym sobie nie robiła nadziei na dłużej tutaj. A więc też jeżeli szukacie miłości, to zastanówcie się, jaki typ sobie dobieracie osób. Dobrze, idziemy dalej. Co mamy dla wagi? Paź denarów. Dzisiaj jakby kwestia dzieci może być bardzo ważna lub osób młodszych w Waszym otoczeniu. Natomiast paź denarów, zobaczcie, jestem otwarty na jakieś takie fajne możliwości do personalnego wzrostu. Paź denarów pokazuje, że mamy szansę się czegoś praktycznie nauczyć. Kapłan pokazuje bardziej duchową naukę, paź denarów taką, no taką po prostu praktyczną. To jest te, często uczeń zawodowy, tak? Który uczy się po prostu jakiegoś fachu. Zatem paź denarów pokazuje, że dzisiaj, jeżeli, nie wiem, interesuje Was jakiś kurs, szkolenie i tak dalej, tak, jak najbardziej tak, dobrze przeczytać jakąś książkę, jakiś praktyczny poradnik, no macie szansę po prostu rozwijać swoją praktyczną wiedzę. Paź denarów też pokazuje szansę na jakieś inwestycje, ale to jest jakby, warto zapoznać się lepiej z tematem, może tak. Tam, gdzie czujecie zaciekawienie, tam warto swoją energię przekierować i czegoś się nauczyć, coś o sobie, być może o świecie poznać. Są jakieś nowe możliwości, być może możliwość awansu, nowej pracy i tak dalej. Przyjrzyjcie się temu. To jest też, no tak jak powiedziałam, karta dziecka, zatem relacja z dzieckiem dzisiaj może być kluczowa i ważna, czy z osobami młodszymi. Być może w Waszej pracy pojawi się jakiś uczeń, no warto tutaj też wtedy komuś pomóc, może Wy jesteście tym uczniem, rozwijajcie swoją wiedzę, szczególnie praktyczną.
Mm, mamy odpoczynek, o widzicie, trzeba równoważyć. Odpocznij, zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. A może ktoś wpadł właśnie w takie coś, że ciągle muszę się rozwijać, ciągle muszę się rozwijać. Tu jest dużo ciekawości, więc wychodzi Wam to naturalnie, ale proszę nie zapominać o odpoczynku, bo się wypalicie najzwyczajniej. Dobrze, skorpiony, rycerz kielichów. Rycerz kielichów to dla mnie ryby, czasem jest związany z, ze skorpionem właśnie, chociaż ja uważam, że rycerza kielichów zbyt duża zmienność symbolizuje, żeby móc mówić o skorpionie tutaj, a Wy jesteście znakiem stałym. Natomiast słuchajcie, rycerz kielichów daje nam tutaj kilka opcji. Pierwsze, e, ktoś może powracać do Waszego życia, albo myśli, uczucia o jakiejś osobie, albo sny się pojawiają ponownie, albo ta osoba o Was myśli, ktoś myśli o powrocie do Waszego życia. Może być tak, tutaj szczególnie relacja romantyczna. Może być tak, że ryby lub skorpion dzisiaj takie znaki mogą mieć na Was wpływ. Kolejna opcja jest taka, że rycerz kielichów wnosi w nasze życie szansę na powtórne zrobienie czegoś, co za pierwszym razem nie wyszło nam tak, jakbyśmy chcieli. Zatem macie szansę zrobić coś jeszcze raz i lepiej, ale to, co tu jest napisane, wiem, że właściwa osoba poczeka, i dopóki nie będę gotowy. Zatem tutaj ten aspekt miłosny się pojawia i rzeczywiście będzie lub jest szansa na to, żeby ponownie coś z kimś, co nie wyszło być może za pierwszym razem. Rycerz kielichów też pokazuje jakiś fajny flirt, może fajną randkę, ale też warto dzisiaj gdzieś tam wejść w ten świat emocjonalny, taki wiecie, trochę Romeo, Julia, ten Prince Charming na białym koniu. Hmm. Bo to wnosi jakąś kreatywność też w nasze życie. To i podsyca kreatywność, zatem też taka energia może fajnej randki się dzisiaj nam tutaj pojawiać. Ale mamy refleksję, więc może warto gdzieś tam zastanowić się nad uczuciami, emocjami, pozwolić im płynąć i być może powrócić do tematu, bo macie refleksję, może coś Wam nie dawało spać, zapomnieliście o tym, a teraz znowu myślicie o tym i to jest okej, bo rycerz kielichów często nam pokazuje powtórne sprawy. Czy nie wiem, do kogoś czuliśmy coś, no i na chwilę to poszło w niepamięć, a teraz znowu budzą się te emocje, uczucia. Refleksja, miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. Znaki wody mają, bardziej powiedziałabym, no właśnie ryby, rak, przede wszystkim ryby, ale tu jest taka umiejętność docenienia drobiazgów życia, taka natura słodka. Zatem myślę, że to może być jakaś kwestia, żeby zwrócić dzisiaj uwagę na te sprawy uczuciowe i, i cieszyć się tymi drobiazgami. Ale miejcie oczy szeroko otwarte, bo ja też mam wrażenie, że jakaś powtórna szansa się pojawia w Waszym życiu. Strzelce, co mam dla Was na dziś? dziesięć mieczy. Dziesiątka mieczy nie jest przyjemną kartą, ale jest kartą konieczną. Bo to jest karta, która mówi kawa na ławę. Widzę rzeczy takimi, jakimi są w tym zakończeniu. To jest zakończenie. My widzimy coś, nie jesteśmy zadowoleni, to jest koniec, tak? Dziesiątka mieczy wnosi takie, więcej tutaj nie wymyślę. Muszę to zaakceptować. To jest trochę depresyjne. Chociaż znaki ognia raczej w dziesiątce mieczy depresji nie mają, tylko po prostu odpuszczają działanie tam, gdzie nie warto już działać. A znaki wody często mają depresję przy dziesiątce mieczy, bo to jest tak, że umysł już mówi nie i te uczucia gdzieś tam za tym idą. A znaki ziemi po prostu gdzieś tam muszą się godzić z porażką w ich odczuciu. Znaki powietrza to w ogóle sobie świetnie z dziesiątką mieczy radzą, bo to jest ciągły, dynamiczny umysł, ale znaki ognia, czyli wy strzelce, Wy możecie mieć takie czas odpuścić działanie. Nic więcej tu nie zrobisz, zostaw to. Zobacz, jak sprawa wygląda obiektywnie. No z dziesiątką mieczy żegnamy coś, mamy coś pożegnania, czy odpuścimy, czy nie, to jest druga sprawa. I godzimy się z tym, że nie wygląda to tak, jak sobie wyobrażaliśmy. Nie wygląda to tak, jak chcieliśmy. Zatem dziesiątka mieczy mówi, naucz się. To jest fantastyczna lekcja, wyciągnij wnioski, nie popełnij już tego samego błędu. Nie jest to łatwa energia, ale ona jest konieczna. To nie są dobre wiadomości, ale konieczne, żeby po prostu wzrastać, żeby zrozumieć, żeby iść dalej. Co my tu mamy? Upływ czasu. A może, a może ktoś po prostu ma dzisiaj taką trochę załamkę z tego, że czas mija, a tutaj no, nie jest dobrze, nie? Upływa mi czas na niczym. No właśnie, no to trzeba wiedzieć, kiedy odejść, bo czas upływa cały czas. No i widzicie, tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie, zasługujesz na własne życie. Może właśnie o to chodzi, może gdzieś tam w biegu zapominacie o sobie. Dziesiątka mieczy też wnosi taką refleksję, nie? No bo widzimy tę prawdę w tym zakończeniu, musimy się zatrzymać, żeby coś zobaczyć. Może właśnie o to chodzi dzisiaj, żeby mieć chwilę dla siebie, żeby przemyśleć i gdzieś tam wybierać ten własny los. Zasługujecie na własne życie, szczególnie jeżeli ta dziesiątka mieczy to na przykład zakończenie relacji. Relacje to nie jest całe życie. Pomyślcie o sobie. Dobra, co mamy dla koziorożca? Księżyc, marzenia. O, powiem tak, koziorożce, wejść w świat, który może być Wam obcy. No to zależy, prawda, od tego, jak Wam się księżyc przede wszystkim układa, dla kobiet Wenus i tak dalej, czy Merkury, ale księżyc zachęca do tego, żeby wejść w świat wyobraźni, podświadomości. Z księżycem nic nie jest jasne, nic nie jest czarno-białe. My musimy polegać na intuicji. Tu się, tu nie ma idealnego wzoru matematycznego, który nam coś obliczy. Z księżycem po prostu trzeba po prostu wierzyć w niemożliwe trochę, czy w niejasne, nie zaprzeczać, nie negować. Z księżycem trzeba się zanurzyć w świat intuicji, wyobraźni i tak jak powiedziałam, to wszystko jest rozmazane. Tam nie widać, co jest czarne, co jest białe i to jest konieczne, żeby mieć kontakt z intuicją. Czasem, słuchajcie, nie da się wszystkiego logicznie wytłumaczyć i wasza intuicja może Was zaprowadzić do właściwej decyzji. Natomiast ja tu mam kartę marzenia i zobaczcie, myśl o rzeczach wielkich, istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Ja bym powiedziała, nie racjonalizujcie dzisiaj, nie pozwólcie, żeby jakiś strach racjonalny, chociaż według mnie strach jest irracjonalny, żeby gdzieś tam Was e, powstrzymywał przed czymś. Bo ja mam taki strach, ma wielkie oczy, coś Was może powstrzymywać, bo jeżeli ja czegoś nie mogę obliczyć lub nie mogę zrozumieć logicznie, to to znaczy, że to nie istnieje, to nie jest możliwe. Wcale nie. Myśl o rzeczach wielkich, istnieją niewidzialne siły z księżycem, gotowe wesprzeć Twoje marzenia. E, zatem tutaj nie blokujcie potencjałów. Ufajcie temu, że istnieje coś więcej niż sam rozum, umysł logiczny, zanurzcie się w tę intuicję, zanurzcie się w ten świat marzeń. No tak jak mówię, to jest Wasza przeciwstawna energia, to jest woda.
Um, czyli Wam może być trudno, bo Wy chcecie logicznie się rozeznać, koziorożec jest bardzo intelektualnym znakiem. Natomiast tutaj no, nie wszystko, słuchajcie, da się zwerbalizować. Czasem trzeba wierzyć, że jest coś więcej. A nawet nie musicie wierzyć, ale nie zaprzeczajcie, pozwólcie temu płynąć, pozwólcie zadziałać wyższej sile. Słuchajcie, dzisiaj y, świat właśnie takich marzeń, taki rozmyty, taki rybi świat, to jest Wasz świat, jakkolwiek to brzmi. O, i opieramy się na intuicji, wierzymy w niemożliwe, są niewidzialne siły, które mogą Was wspierać jak najbardziej. Nie umniejszajcie sobie, nie pozwólcie, żeby strach Was zatrzymał. Dla niektórych po prostu ryby lub rak. Takie osoby mogą mieć dziś wpływ na Was. Dobra, idziemy do wodnika. Co my tu mamy? Czwórka denarów. Koziorożec Wam się zarysował. Taka osoba może mieć dzisiaj na Was wpływ. Ale czwórka denarów to jest taka karta, hmm, na przestrzeni dnia ja myślę, że warto gdzieś tam zrobić porządki w domu, porządki w papierach i tak dalej, poukładać sobie takie sprawy bardzo praktyczne. Ale czwórka denarów, uważajcie, bo czasem to jest karta, która mówi, hamujemy siebie, wybieramy to, co jest bezpieczne i stabilne. Czwórka denarów, słuchajcie, koziorożec, nie? Koziorożec u podstawy zawsze ma strach. Jakby się przyjrzeć, dlaczego koziorożec robi to, co robi, bo się boi, najzwyczajniej. Boi się utraty gruntu pod nogami, boi się, że będzie, nie wiem, bez pieniędzy i tak dalej. To wszystko jest wynikiem strachu najczęściej i z czwórką denarów też tak jest. Dlatego tutaj karta, karta nosi przesłanie: ufam, że jestem zawsze chroniony i bezpieczny. Kiedy mamy to zaufanie do siebie czy do życia, to wychodzimy ze strefy komfort, która nas ogranicza i przestajemy się tak skupiać na materii i wiemy, że jest coś więcej. Tylko to jest kwestia wiary, że, że jestem bezpieczny, że jestem chroniony, uh, ufam temu, że będzie dobrze. Także wiecie, no z tą czwórką denarów my często wchodzimy w takie ja wszystko zatrzymuję dla siebie, ja nie daję emocji na zewnątrz, ja nie daję, nie inwestuję pieniędzy, no po prostu wszystko zatrzymuję dla siebie, robię się sztywny, no jest bezpiecznie, ale co dalej, nie? To, to nie jest wasza energia, to jest takie saturnowe, wy tam gdzieś tego Saturna macie, ale ja bym powiedziała, on was ograniczy. Saturn niesie ograniczenie poprzez ciągły strach e, o swoje bezpieczeństwo. Zatem co wy tu macie? Macie wiarę, nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. No właśnie, z czwórką denarów niektórzy mogą chcieć się wycofywać do swojej skorupy i ja zostanę przy tym, co mam, bo ja nie znam efektu końcowego, co będę ryzykować. Nie, tu chodzi, dzisiaj macie kwestię wiary. Musicie wierzyć, że jesteście chronieni i działać. I zobaczycie, że na końcu będzie coś przyjemnego. Zatem działajcie, nie znając, nie znając efektu końcowego, nie wycofujcie się, um, ale zostawcie sobie dzisiaj energię dla siebie, tak? Czyli działam, nie kumuluję tego i nie siedzę na tyłeczku i nie robię nic, tylko działam, jestem bezpieczny, chroniony, dbam o siebie dzisiaj. Nie rozdaję innym ludziom czasu, pieniędzy, miłości. Skupiam się na swoim celu Wierzę, że wszystko wyjdzie dobrze i działam. No, to jest dzisiaj takie przesłanie dla Was. Dobrze, co mamy dla ryb na dziś? Och, cudownie, król kielichów. Ryby i skorpion. Macie siebie nawzajem w swoich energiach, więc podejrzewam, że relacja na przestrzeni ryby-skorpion może być ważna. No to co? Skorpion lub właśnie ktoś spod znaku ryb dzisiaj może się zarysować wokół Waszej energii. Natomiast król kielichów jest fantastyczną kartą. To jest karta, która rzeczywiście, no, no szczególnie tutaj może mówić o jakiejś ważnej relacji dla Was, która gdzieś tam jednak wnosi spokój. Natomiast ja bym powiedziała, że... Mm, ja właśnie o tym mówiłam przy Skorpionie, że rycerz kielichów, niektórzy czytają, że to jest karta Skorpiona. Ja uważam, że rycerz kielichów jest zmienny, to jest bardziej wasz znak, ryby, tu nie ma stałości. Natomiast król kielichów już jest, zobaczcie, jestem własną swoją kotwicą. Kotwica jest ciężka. I to jest ten król kielichów, to jest Skorpion, znak stały. Wy macie dzisiaj wejść w tę energię, czyli być stalni, stabilni, yy, bądźcie swoim własnym punktem odniesienia. Król kielichów fantastycznie poradzi sobie z każdą emocją, uczuciem. On jest taki, mimo że to jest woda, to on jest bardzo często przedstawiony jako ktoś, kto siedzi na czymś betono, betonowym w tym wodzie. Ta woda go nie porusza. On jest stały i stabilny w ciągłym świecie zmiany emocji, uczuć i pragnień. Zatem ja bym powiedziała dzisiaj, ta stabilizacja, stabilizacja i ta stałość to jest ważne. Zwłaszcza, że zobaczcie, macie tutaj kartę zamierzenia. Skoncentruj swoją energię, silna wola to zdumiewająca moc. O właśnie. I to jest to. Król kielichów koncentruje energię. Można by powiedzieć, że on jest taki, takim, ha, jak to powiedzieć, takim królem denarów w świecie wody, tak? Że on jest stabilny bardzo i emocjonalnie, i życiowo. On może być dzięki temu wsparciem dla innych, bo on jest swoją własną kotwicą. On potrafi się zakotwiczyć w czymś um, i po prostu nawet jeżeli coś się zmienia, no ja ciągle widzę tę wodę, która szaleje, tak? No i ten statek będzie szaleć na wodzie, a ten król kielichów, on jest po prostu trwały, on stoi jak jakaś platforma na tej wodzie i nieważne co się dzieje, on jest stabilny. Zatem skoncentrujcie dzisiaj swoją energię, czerpcie ze swoich zasobów kreatywności, bo mamy te kielichy, ale postawcie na silną wolę. To jest zdumiewająca moc i macie szansę być tą swoją kotwicą i nieważne co się dzieje naokoło, zachować spokój. <coughs> Przepraszam. I być taką stabilną ostoją nie tylko dla siebie, ale i dla innych, dzięki czemu coś możecie ukończyć, jakiś projekt. Zatem macie bardzo fajną energię. Możecie być dzisiaj wsparciem dla innych, zdecydowanie. Mm. Ale też taki król kielichów może pojawić się wokół Was. Czyli ktoś, kto bezinteresownie nas wspiera i to nie jest, to nie jest o słowie, to nie jest o uczuciu, to jest o działaniu najczęściej. Król kielichów to nie jest ten, który przyjdzie, będzie nas głaskał po główce i mówił, jak nas kocha. To bardziej królowa kielichów. Król kielichów zadba o nas praktycznie, czyli nie powie kocham cię, powie zrobiłem ci śniadanie, przyniosłem ci do łóżka śniadanie. To są tego typu gesty, zatem taką fajną energię dzisiaj tutaj macie. Dobrze, to tyle. Wszystkiego dobrego, udanego dnia. Pozdrawiam.